Siema, z tej strony Krantiks, a to jest odcinek z Buckshot Roulette. Dobra. Zostawcie łapę w górę, suba, dzwonek, a ja już lecę. Halo, dobra. Ale muza. Tutaj sobie jara. Dobra, lecimy. Pyk. Okej, proszę podpisać. Dobra, dzięki, dzięki. Nie wiem, no. R, An, N, Kranti. No i są trzy rundy. Dobra, i po dwa życia. Jeden zwykły i dwa blanki. Dobra. To mam nadzieję, że trafię w siebie. Blankiem oczywiście. Dobra, i teraz mam jeszcze jeden ruch. I dobra, dawaj. Dostajesz. Dobra, jest, dostał. I został jeden blank. No w siebie walnie. Dobra, teraz są trzy zwykłe i dwa te ślepaki. Okej, czyli w byle jakiej kolejności da. Dobra, proszę, żebym miał szczęście. Dobra, jest. I pierwsza runda przeszłem. Już przeszłem. Pierwszą rundę. Buu. Dobra. Teraz zróbmy to bardziej interesujące. Okej, dwa itemy. Więcej itemów co każde przeładowanie. A, nożyk i piwko. Okej. 50-50, dobra. To mogę to zrobić z piwką, mogę użyć. On dostał to samo. A to użyję piwka. Jakby blank wyleciał. Dobra. To teraz dostanie w ryj. Dobra, dostał. Już za dwa dostał. Jeszcze jeden taki hit i będzie po nim. Okej, znowu nożyk. C God. Aha. Serio 2. A 50-50.
Dobra, zaryzykuję. Najwyżej to przegram. Najwyżej będzie blank. Proszę nie. Dobra. Teraz zostaję w pierdziel i ginie. Proszę. No to fajnie. Teraz on mi może rozwalić. Proszę, żeby zwykły wywalił. Okej, wywalił zwykły. Teraz użyję jeszcze raz. Ale zwykły został jeden blank, jeden zwykły. I no. Kurde, i miał szczęście. Zasraniec. I teraz użyję nożyk. A, aha, to było wszystko. Kajdanki i pety. Okej, 3 na 2. No ma lupę, dwa scyzoryki. Dobra, to ja mu dam kajdanki. Dobra, to mogę tak zaryzykować. Dostał. I jeszcze raz niego teraz strzelę. Dobra. Nie, po prostu to jest 50-50. Albo trafi, albo nie. Jest, dobra. I ostatnia runda została. Dobra, z full HP to przeszłem. No more defibrillators, no more blood transfusions. Now me and you, we are dancing on the edge of life and death. Czyli teraz tańczymy na krawędzi śmierci i tak. No. Okej. Dobra. 4 itemy, dobra. Kurde, szkoda, że tej lupy nie dostałem. Dobra. A, i 6 żyć. Jeden zwykły i dwa te. No to żeby tak nie Jakby teraz zwykły wyleciał. Blank wyleciał. Dobra, w niego. No i że dostanę. Jezu, jakiego ja mam pecha! No ja sobie użyję to i ja stracę 2 HP, już wystarczy. No. Ale zasranie z niego.
Dajcie mi lupę, no. No, dzięki. 4 zwykłe i 4 blanki. No, po pierwsze to się uleczę. Po drugie to się uleczę. A po trzecie dawaj lupę. Jest blank, dobra. Dobra, i teraz daj mi to. Poleciał zwykły. Dobra, dawaj to. Jak teraz będzie ślepak, to wychodzę. Dobra. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, mi się już nie chce. <laughs> Nie no nie. Walił zwykłego. Ale frajer z niego. A, czyli jest, dobra. No i fajnie. To coś jeszcze jest? Czy wszystko już? A, jeszcze jest. Dobra, zaryzykuję. Jak strzelę w ciebie, to... Okej. Nie wiem, czy coś tam jest jeszcze. Pewnie coś zepsułem. Dobra, dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało, siema.